W średniowieczu zbroje dziecięce rzadko wykonywano do prawdziwej walki. Ich głównym celem było pokazanie statusu rodziny. Zamówić komplet zbroi dla dziecka mogli tylko najbogatsi, a często kosztowały one więcej niż te dla dorosłych. Powód był prosty. Zbroje rycerskie dla dorosłych wykonywano seryjnie w dużych warsztatach, natomiast dziecięce tworzono indywidualnie, na miarę konkretnego chłopca. Był to rodzaj pokazu mody i prestiżu. Podczas parad, uroczystości czy pasowań mały dziedzic pojawiał się w miniaturowej kopii rycerskiej zbroi, lśniącej w świetle i ozdobionej herbami. Taki komplet mówił wszystkim: oto przyszłość rodu, bogata i potężna od kołyski. Znane przykłady można dziś zobaczyć w Dreźnie, Wiedniu i Londynie, na przykład zbroję siedmioletniego Jerzego Saskiego z końca XVI wieku czy zbroję przyszłego Karola i Angielskiego. Ich jakość dorównywała zbrojom dorosłych, a czasem nawet je przewyższała dzięki kunsztownym detalom. Zbroje dziecięce były więc przede wszystkim symbolem prestiżu, oznaką bogactwa i politycznego znaczenia, a nie ochroną w walce. Im bogatszy ród, tym bardziej imponująco wyglądały miniaturowe pancerze, zmieniając dziecko w żywy dowód wielkości rodziny.